<laughs> Klasnęli sobie.
No, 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 i, no i, i właśnie, i potem pani będzie musiała wycinać.
Nie, to nie dlatego, że będzie musiała sobie wycinać, tylko zwróć uwagę, że po raz pierwszy <laughs> robimy odcinek na wizji.
Tak, i bardzo się stresujemy, ale mimo wszystko damy radę.
No bardzo.
No dobrze, ale
Ja nawet zwróć uwagę, musiałem rękawy zakasać, bo...
tak, ja swoje obciąłem, także spokojnie.
Ale patrzcie Państwo, tak jak w naszych odcinkach kolega przychodzi w tej samej koszulce, taki tutaj postanowił na wizji pokazać się z tą samą koszulką.
Tak, bo to jest jedyna, którą mam. No ale dobrze, wracamy.
No ale to wytłumacz dlaczego.
No dlaczego? Bo jest fight the good fight, czyli jedyne, o co warto walczyć, to ważne sprawy. No i, i tak trzeba.
No to walczymy.
No walczymy. No dobrze, proszę Państwa, dzisiaj mamy rozmawiać o tym, czym różni się historyk zawodowy.
Ale zaraz, ale może zanim do tego przejdziemy, to powiedzmy w ogóle coś.
No, a to ty powiedz.
Proszę Państwa, oprócz tego, że <laughs> dzielimy się głosem, postanowiliśmy dzielić się też wizją. <laughs> Nie wiem, jak to nam wyjdzie. Przez kilka kolejnych odcinków będziemy starali się tak na przemian. Raz audio, raz audio i wideo. Nawet postanowiliśmy znaleźć nowy tytuł dla naszej serii, tej takiej, czy się <laughs> ono upowszechni, tego nie wiem, zresztą zobaczymy.
E, zobaczymy.
To jest tak, było dwóch, albo jest, no przepraszam, dalej jest.
Dalej jest.
Dwóch historyków, jeden mikrofon. Takie były nasze początki.
Tak.
Teraz mamy dwa mikrofony, ale mamy jedną kamerę.
Jedną kamerę. A, albo dwóch historyków i jedną kamerę, bo to nigdy nie wiadomo.
Lub też można tak to zinterpretować faktycznie.
Tak, tak.
No, ale chyba dobrze. I teraz co my chcemy w, w, za pomocą tej wizji osiągnąć?
Tak, no bo pytanie dlaczego...
Przepraszam, tak weszłem ci po chamsku, ale na początek myślę, że pozwolisz mi może.
Dobrze, no tak, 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 bo w końcu to nasze korzenie, także możemy spokojnie powiedzieć, że chcieliśmy zaproponować coś nowego, no, bo robimy przecież podcasty, ale trzeba się rozwijać.
A Państwo mi też wybaczą. No, my się też, proszę Państwa, <laughs> rozwijamy właśnie tak.
Tak. I chcielibyśmy zobaczyć, czy da się z pomocą wizji przekazać coś innego niż to, co robimy z pomocą dźwięku.
A przynajmniej nas zobaczyć.
O, no może to niekoniecznie, ale w każdym razie, proszę Państwa, żeby nie przedłużać tego, tak, historia w pigułce, ten krótki jak na razie cykl, planujemy dziesięć, kilkanaście odcinków, żeby opowiedzieć Państwu o takich podstawowych problemach, jakie stoją przed współczesnym historykiem. Nie będziemy powtarzać tutaj schematu, który Państwo znają.
No właśnie, bo to, to niebezpieczeństwo też istnieje.
Mhm.
Czy być może część z Państwa zaczęło się pytać, czy będziemy powtarzać to, co mówiliśmy w audio czy, czy w podcastach? Chyba nie.
Chyba nie, no pewnie część wątków się przewija, no bo w końcu nie zmieniamy poglądów, dlatego że jesteśmy na wizji, nie jesteśmy politykami. Ale staramy się pokazać Państwu coś nieco innego, też krótszego chyba, bo nasze podcasty trwają już koło godziny każdy. Nie wyobrażam sobie, że ktoś mógłby siedzieć i oglądać nas godzinę. Tak, koło dziesięć minut, dziesięć dwanaście minut i starczy. Najważniejsze problemy, które hmm, dręczą współczesnego historyka.
Czyli możemy tylko zasygnalizować.
Tak, pigułka.
Ale nie uważasz, że to powinna być być może zachęta nie tylko dla nas, ale także i dla Państwa, żeby w nawiązaniu do tych problemów, które podjęliśmy, mogliśmy tylko zasygnalizować, żeby na przykład o nich więcej powiedzieć, czy na przykład w podcaście, czy kto wie, może poświęcić osobny odcinek Pigułki.
Być może, no wiesz, zobaczymy.
Mhm.
Będziemy się rozwijać.
To może powiedzmy, gdzie jeszcze jesteśmy, bo być może część z Państwa, część z Państwa się pyta.
Jesteśmy od tego. A to ty musisz powiedzieć, to, to nie ja.
No, jesteśmy w bibliotece jednego z instytutów Uniwersytetu Wrocławskiego, w Centrum imienia Willego Brandta. Bardzo się cieszę. Zwróćcie Państwo uwagę, jeśli rzucicie okiem na ten regał, teraz nie wiem z której strony, przed Państwem, dla nas to tak trochę z boku. No, nie wybieraliśmy tych książek, ale to tylko pokazuje, jak zróżnicowaną problematyką zajmuje się to centrum. Jest to centrum, tak jak wspomniałem, studiów niemieckich i europejskich. Tak więc znajdziecie Państwo w naszej bibliotece różne tomy z tego zakresu. Od czasu do czasu będziemy po nie sięgać.
Tak mi się wydaje, ponieważ one oddają to, o czym chcemy mówić. Jest tu i historia regionalna, i lokalna, i międzynarodowa, i powszechna. Wszystko to, o czym chcielibyśmy w kolejnych odcinkach powiedzieć.
A ponieważ, tak, a ponieważ nie jesteśmy w profesjonalnym studio, ale jesteśmy w profesjonalnej bibliotece. Tu siedzą sami profesjonaliści, tak <laughs> więc mam nadzieję, że będziemy w miarę znośni.
Bardzo dobrze. Ja zawsze u kolegi podziwiam jego optymizm i myślę, że z tym optymizmem spokojnie będziemy kolejne odcinki Państwu mogli już niedługo przedstawić.